Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku, jako już drugą część, robimy organizację, ponieważ tak jak mówiłam, nie będę tracić pięknej wiosennej pogody na sprzątanie. Teraz, kiedy jest zimno, szaro i nieprzyjemnie za oknem, trzeba ten czas wykorzystać. Dlatego ja wróciłam z pracy, złapałam zawałek, farbę i pomalowałam moją garderobę. Wszystko wysprzątałam, pozbyłam się pająków, których... No dobra, sąsiad pomógł mi się pozbyć pająków, których ja nie chcę mieć w swoim domu. Także wszystko poukładałam, podzieliłam, co zostaje, co trzeba schować w takie pudełka, które kupiłam w Biedronce za 6 zł. To uważam, że skarb, skarb. Za 6 zł kupiłam piękne opakowania, które schludnie wyglądają teraz w garderobie. Letnie ciuchy się nie kurzą, są czyste, czekają na lepsze, cieplejsze dni, także nie mogłam lepiej trafić, naprawdę. Dodatkowo całe pomieszczenie jest odświeżone, aż mi się tam chce wchodzić i sprzątać za każdym razem, kiedy zrobię pranie. Nie rzucam tego gdzieś na kupkę, tylko od razu wszystko odkładam ładnie na swoje miejsce, żeby jak najdłużej ten czysty, schludny efekt się utrzymał. No i co? Po prostu lubię to miejsce, dlatego jeżeli Wy potrzebujecie odświeżyć coś troszeczkę przed wiosną, to zapraszam do oglądania. Zacznijmy od początku, czyli od przygotowania dobrej atmosfery. Pewnie będziecie mnie widzieć od czasu do czasu tańczącą. Gdybyście słyszeli całe nagranie, to na pewno usłyszelibyście mnie śpiewającą, ale nie chcę Wam tego robić, więc po prostu sobie oszczędzę. Na samym początku opróżniłam całą garderobę. Uważam, że od tego powinniśmy zacząć, zwłaszcza że mam w planach malowanie, więc nie chciałam, żeby cokolwiek się zabrudziło. Uważałam też, że wyciąganie szafek jest zbyt ciężkie dla mojego biednego kręgosłupa, dlatego postawiłam wszystko na środku, tak aby nie wybrudzić szafek, ale też żeby mogła je wykorzystać w przyszłości jako drabinkę. Więc zamiast przynosić jeszcze dodatkowo drabinę do garderoby, to wspinałam się po szafkach. Szykując pokój do malowania, odkręciłam wszystko ze ścian oraz obkleiłam zabezpieczającą taśmą pręt, na którym wieszamy wieszaki z ciuchami oraz drzwi, framugi, no i kontakt, żeby nic się nie zabrudziło, żebym miała na koniec mniej sprzątania.
Moje wszystkie ciuchy to to, co tutaj widać. W tych takich pojemnikach z Biedronki mam dziś rzeczy letnie. Nawet nie wszystko, bo tutaj jeszcze w połowie są szaliki, których nie noszę. I to są moje ciuchy na zimę, włącznie z ciuchami sportowymi i ciuchami po domu, piżamami, więc uważam, że nie ma tego dużo. Tutaj też są swetry. Tak, ostatnio staram się ubierać prosto i chodzę prawie cały czas tym samym, ale przynajmniej naprawdę nigdy nie mam problemów, z czym się ubrać. Oświetlenie jest oczywiście fatalne i to, co Wam zaraz pokażę, w ogóle nie powinno <laughs> mieć miejsca we vlogu ani na YouTubie, ale to jest praktycznie cała garderoba przeniesiona do tego pokoju, więc to wszystko jutro będzie organizowane. Tam jest mnóstwo rzeczy na wieszakach, które chciałam położyć, żeby się aż tak bardzo nie gniotły, tak samo tutaj. Jakieś deski, deski do prasowania, kosz na pranie, rzeczy psa, takie po prostu rzeczy, które na co dzień się nie widzi i wydaje się, że ich tak dużo nie ma, a tego jest niestety pełno. I tak samo jeszcze tutaj te dwie szafki, one też są całkowicie wypełnione, natomiast tutaj są po prostu rzeczy moich rodziców i różne pościele, ręczniki, takie rzeczy, więc to po prostu zostaje, tam jest porządek, poza tym tam nie chcę nikomu grzebać. No ale zobaczymy, jak ta garderoba będzie wyglądać. Ja już jestem zadowolona, ponieważ tu już wydaje się być czysto. Także odklejam teraz paski, póki całkowicie farba nie wyschła i tyle. CDN nastąpi najprawdopodobniej jutro, kiedy no niestety cały noc będzie bałagan, ale ściany muszą dobrze wyschnąć. Dzisiaj już tylko będę myła, zaraz też na pewno zobaczycie wszystko, żeby się upewnić, że nigdzie nie została farba, że wszędzie jest pościerany kurz i jutro będę mogła spokojnie sobie układać, segregować rzeczy. I ponieważ jest późno, myślę, że nie będę dzisiaj szła do piwnicy, ale też przygotuję te wszystkie rzeczy do wyniesienia, typu kartony. Muszę wynieść i tak walizki, więc dobrze, bo po prostu powsadzam to do walizek i będzie wygodnie się nosić. I zobaczcie, jak jestem ekonomiczna. Tyle mi farby zostało, <laughs> więc muszę odwieźć jutro do Castoramy farbę, którą niepotrzebnie kupiłam. Tak samo jak nie wykorzystałam taśmy, ale na wszystko mam paragony, więc nie powinno być żadnego problemu, żeby oddać. Także akurat dzisiaj po pracy moja mama ma urodzinę i chciałam zrobić jej taką małą niespodziankę, że będzie miała czystą, ładną garderobę, schludną przynajmniej.
Schludną i czystą, tak, to jest najlepsze określenie. No i właśnie tak po pracy wróciłam, coś mnie natknęło. Już parę dni mi chodził ten pomysł po głowie, a jutro, że mam dzień wolny, to na spokojnie sobie wszystko skończę, poukładam, tak jak mówiłam, i tak muszę poczekać, aż wyschną ściany. Także na dzisiaj to już prawie wszystko. Kiedy wszystko było już gotowe, odniosłam rzeczy na swoje miejsce. Posegregowałam je w taki sposób, żebym miała do nich łatwy dostęp, żeby wszystko było logicznie i przemyślane, łatwo dostępne. I tak naprawdę to tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście mój filmik. Jeżeli dotrwaliście, to koniecznie dajcie kciuki w górę, żebym wiedziała, że robić takich filmików więcej. Zostawcie komentarz, ja bardzo lubię czytać Wasze komentarze, lubię na nie odpowiadać, lubię zaglądać na Wasze kanały, więc zapraszam tu na dół. Jeszcze raz bardzo dziękuję, do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, cześć!